Widzowie, pamiętacie, jak w ostatnim odcinku kuzynku mówiłem, że może zrobi wakacyjną przerwę? No to miałem też we Szwecji, no czyli tam, gdzie Mojang ma siedzibę. Tak, wiem, że to jest przez amerykańską firmę, czy markę, ale wciąż siedziba jest we Szwecji. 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 Ale stało się coś ciekawego na Baklaterze, bo jest środek wakacji. Czy połowa. Nie powiem, jak trwają wakacje. No to na Baklaterze? Jak to się <laughs> nazywa? Czemu mam downa? Baklaterze? Poprawcie mnie, jak to się nazywa. Naprawiono 91 błędów. Dobrze mówię? 91, ale albo 92. 2. I to w pewnym stopniu naprawiło ekonomię Minecrafta. Bo mój stary mnie nie zrobił. No to pewnie lubiliście tak, że zagryzać wieśniaki kilka razy, a potem mieliście tam mega, mega, mega dobre enchanty. Ty za, nie wiem, jeden patyk. <laughs> Wiem, że tak robiliście. Wiem, że tak robiliście. Tak to się mówi.
No i już nie można. No i bez... No i to zostało część. No. I nie ma muzyki. Dobra, ale ten do ekonomii. Została właśnie naprawiona. Bo znaczy bo no już nie można mieć takich bez muzyki nie umiem myśleć. No ale już nie można mieć. To ten błąd był od 1.14. Ale przejdźmy na inny temat. No to kojarzycie sakiewki? To na wersji deweloperskiej, to się to wymawia, są sakiewki i to została nowa tekstura pustej sakiewki. No tak, no. To jest otwarta sakiewka, a to jest zamknięta. Ta no. To jest shulker boxami, jak to się mawia. Fuck. No, ale to nie wszystko. To jest nowy interfejs. I to jest 16 slotów. I 6 dostawych trzeba kliknąć to.
To ta trzynastka pokazuje, ile jeszcze mamy wolnych, ile mamy zajętych czy wolnych. Oh shit. No. Zawiesiłem się. To kiedy będzie wersja 1.20.2, tak. No, w przypadku 1.15 był jeszcze tak w środku lata. Gdzieś na baklaterze. Za nic nie umiem tego wymówić. 91 błędów zaprawione. No więc, no, a może przez sobie tą przerwę, a wakacje w Szwecji, czy tam, gdzie mają iść w dżungu. To do połowy sierpnia. Biedne szwedzkie dzieci. Więc może i słyszę na przykład są w środę. Więc może tak, nie wiem, 19 sierpnia, ale to nie wiem, po 19 spojrzeć się snapshota. No, to chyba tyle. Tyle, niedługo mój pół będzie głodny, więc idę go nakarmić. Pa!